Na stacji dołączyły nowości do Cooking Spray. Opowiadajcie, co tu jest.
To jego...
No białko, jajka miksowane.
Czekoladą.
Będziemy robić biszkopt. <laughs>
Cytryna.
Nie no, bo opowiedz coś mądrego, no.
No jest kurwa harnaś prosto ze sklepu.
No.
Świeżo odkapslowany.
Medal zarobią tak jak.
Dwie buteleczki, takie puszeczki.
O.
Cytryna, miód, gruszka, imbir, rum, yy, pszczyna i wszystko, co jest było pod rękami.
Nie, rum to dopiero teraz będzie.
I zaraz będziemy to pić. Na rozgrzewkę.
To <clears throat> jest to wasze gówno.
I proszę zobaczyć. I to wszystko o wspaniałym zachodzie słońca.
Nie?
Piękny wzwód słońca. Wow.
Patera też mogę już sobie robić ładne zdjęcia.
I dziesięć
Ja już sobie naprawiłem sobie aparat już. Ale druga.
stacjonarek.
Niestety to może być dobrze.
Isn't that wonderful?
Ja do tego to wiślane jabłko wkradałem.
Wiślane jabłko słyszałem. I tu jeszcze jest wiślane jabłko, zaraz będzie.
Tu leżały w krzokach, tu są, pa.
Ale były jeszcze tutaj na, na górze.
Ja zjadłem jedno.
Ale o, zajebiście, mamy wiślane jabłko.
Ej, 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 ej.
O.
Ale żywiec się szarżuje.
Żywczyki to żywczyki. To jest wi- I do tego wjeżdża jabłko z nad Wisły, znalezione hademade nad Wisłą. Wow.
Jabłko.